Jeżeli widzisz tego shortsa, jesteś totalną legendą. Skibidi Sigma. Pokażę wam, jak zabić kogoś, tego typa, co stoi tam, gdzie, tam. Tam, gdzie czemu jest akacza. Tego typa zabijecie dosłownie. Jak gracie 1 na 1, czy 1v1v1, to zabijecie tego typa praktycznie w 5 sekund, jak wykorzystacie trika, którego sam wymyśliłem. Jest to mój oryginalny pomysł. Musicie mieć do tego nóż. Ja mam MP taki karambit. I zobaczcie, lecicie. Tak, tak. No i nie udało się. Za pierwszym, więc pokażę wam za drugim. No i robicie o tak. Stajecie na tej linii. Tu. O tu, gdzie jest ta kropka, czyli tu, gdzie celuje z akacza. No i robicie tak. Wystrzeliwuje was. I walicie mu backshota. Mega fajnie to wygląda. Nie dość, że sam to wymyśliłem. To po prostu mega wam polecam. Jeżeli często gracie 1v1v1, możecie nawet to z kolegą przetestować. No, jump pady znikają. No i ogólnie to ja wam mega polecam. No i oczywiście bardzo fajny trik, więc no to było na tyle z tego shorta. Narka.